Gotuję już maszynę w gotowości. No, gotuję w gotowości. Logicznie. Aha.
Co mam robić?
Nie, no tu to jest koniec, ale my musimy znaleźć przecież jeszcze tego. Musimy znaleźć, gdzie tu jest y, ten sekret. Gdzieś tutaj chyba. A ja tu wcześniej płynąłem? No nie płynąłem tu, no i to już wszystko jasne. Hmm. O nie, pan Prądek! Zaraz mu zrobi prrrr. O cholera. Szykuje się. Ojej, uratował mnie. O kurważ! Do wody! Zaskoczymy go z drugiej strony. Także taktyczny sejwuś. Ciekawe, czy my jego zaskoczymy, czy on nas. No gdzie ty? No chodź no tu! No jak nie chcesz iść, to na ciebie inny sposób znajdziemy. O! No rzeczywiście, gdyby Blazkowicz celniej trochę granaty rzucał. O, dobrywa. O, obrywa, obrywa. No ale paść nie padł. Dobra, sejwuś i rypnę mu z Panzerfausta i do widzenia. Chyba po tym już nie wstanie.
No a jednak, jednak go tylko zaswędziało. I też mi rypnął. No giń! No, w końcu mnie posłuchał. Dawaj swojego Panzerfausta, jeleniu. I poproszę jakiegoś kewlarka w nagrodę. No tylko żyćko. Tej puszeczki z konserwy już nie mogę wziąć. Dobra, tam jeszcze coś się pioruny robią. <clears throat> Trzeba ogarnąć temat. Ej, właśnie, nie? Bo tam na górze były te czokoszki. Trzeba iść jeszcze po te czokoszki. Tylko gdzie to było? Tu gdzieś chyba. O. Dobra, wyłączymy to, chociaż to już nie ma sensu i tak już tu nie będziemy wracać. Ale po czokoszki się wrócimy. Bo kto wie, może tu jest jakiś pancerzyk jeszcze albo coś. O. Zawsze coś, dwadzieścia pięć lepiej mieć niż nie mieć. No i ruszamy dalej. Taktyczny sejwuś. Ciekawe, ile razy ja już to powiedziałem podczas tej serii. O nie, no znowu fapacz. Niemiec se tam, no, chciałem powiedzieć, że radzi, ale już musiałbym w czasie przeszłym powiedzieć. O Jezus! Kurna, na odległość prądem napierdziela. Dawać mi tą minigana. O, od razu go tu w mielonkę zamieniło. Wielkie wrota, tam trzeba iść. A tutaj? O, jak tu ciemno. A pierdzielę nawet, jak tu coś jest, to mam gdzieś, nie będę po takim ciemku pływał. I zgniliźnie. Tu mamy Tadeusz Wajchę Przełóż. Ale wpierw to my ogarnijmy, bo duże wrota to znaczy duży przeciwnik. Trzeba przeładować naszego... Aha, jest przeładowany. Ale mam dynamit i już wiem, co z nim zrobię. Dobra, dajcie mi to. Taktyczny sejwuś. Wajcha. O! O cholera! O!
Zginęli? Kurna i to co to takie twarde? O, ja cię tu wysnajpię, skurczybyku. O, leży. Jeszcze miał kolegę, ciekawe czy ten kolega padł. Taktyczny sejwuś. O, kolega też nie padł. O, dobra. No, poszło dobrze. Ale dobrze był ten dynamit, ich mocno tam oklepał. Coś jeszcze? O, e, mamy pełno, pełno. To ruszamy. Sejwuś. No. I z deszczu. Co? Objectives not complete? Co my mamy zrobić w ogóle? A tak, jakiś tam pewno dziennik trzeba podnieść, no tak. Ojeja. Tylko gdzie to teraz było? A, tu. O, jest. Project Book. I lekturka do maturki. Z tego to już tu nie da się nic jakiś, chociaż można było rozebrać na części te barachła i armorka sobie założyć z nich. Ale już Blazkowicz na tyle zdolny nie był. Nie był MacGyverem. Dobra, drałujemy do końca. A tu? A, nic. No. Ding, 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 ding. No i kolejny super trudny poziom przed nami. Jeśli się nie mylę, to... To będzie w nim walka z bossem. Znudzonym głosem. Mówię. Posypię prosem. Bezsensowny rym. Jeszcze jak. Także taktyczny sejbuś.
Ile razy ja to mówiłem? Ja pierdzielę. Ui, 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 ui. Dawać mi tu super soldata. Znaczy uber, uber soldata. Bo jak mnie mam, on jest tuż za ścianą. No oczywiście! Gdzie uciekasz, ziom? No nie, zagrzało się. Dobra. Kurczę, jak mnie obił skubany. Padaj, padaj. Nie ma nic, żyćka, nic, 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 niść. Się nam krowa zagrzała. Dobra. A, jednak... O, jednak tutaj mamy raj. Mmm. Czokoszki. Tyle czokoszków to sejwuś gwarantowany. O! O, idą, idą. Oczywiście pre-fire. Ci goście są lepsi niż odpaleńcy na haksach z C S G O. Bo to była wojna, a nie takie pierdzielenie jak w C S-ie. A na wojnie to byli tylko headshoterzy Master Elite. O, pan, pan Grill. Jak zwykle widzę, że pan dziś w formie, kurna, odporny. O, idzie, idzie. Dobra, leż. O kurżesz! Uciekać!